Dzisiaj witam Was z miejsca, w którym każdy znajdzie coś dla siebie. Miejsca niesamowitego, miejsca ludzi przedsiębiorczych, miejsca, w którym czas może trochę się zatrzymał, ale w gruncie rzeczy można, każdy może tu znaleźć coś dla siebie. Czacz. Czacz, czyli światowa stolica handlu, miejsce, w którym można znaleźć prawdziwe perełki. Prawdziwe perełki.
Mam taką zwykłą.
Czacz to miejscowość położona około czterdziestu kilometrów na wschód od Poznania i absolutne centrum handlu rzeczami używanymi. Mnóstwo ludzi znalazło tu niesamowite perełki. Tutaj kupisz rower za pięćdziesiąt złotych, radio za pięć złotych, meble za trzydzieści złotych, kosiarkę za czterdzieści złotych i wiele, wiele innych. Boks na narty za siedemdziesiąt złotych. Eleganckie rowery. Takie właśnie hale, a w nich tylko i wyłącznie rzeczy używane. Fajne te rowerki, tylko nie wiadomo jaka cena.